Hej, hej, siemano, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, Bartek z tej strony i zapraszam Was na kolejny update'ik mojego baniaczka 300 litrów. <clears throat> Słuchajcie, tak sobie pomyślałem, że już dawno nie było z łapy kręcone, więc taki szybki update'ik tutaj odnośnie mojego baniaczka i tak dalej. No tak jak widzicie, tutaj dosyć duża rewolucja się podziała. Nie mam za bardzo jak się cofnąć już do tyłu, więc tyle co mogę, to Wam tutaj pokażę. Jak widzicie, trochę roślin znalazło nowe miejsce. Większość została praktycznie bez zmian, ale tutaj troszeczkę roślinek poprzesadzałem. Wiąże się to z tym, że co po niektóre roślinki miały bardzo utrudniony dostęp do światła, co niestety dosyć negatywnie się na nich odbiło. Tutaj przede wszystkim jeżeli chodzi o Rotale Red Cross, jeżeli chodzi tutaj o Ludwigię Sperocarpę, Velpilosę, jeżeli chodzi o Rotale Macrandre Red Mini typ 4, tutaj zobaczcie, jaki padalec się zrobił, ale to tam oczywiście nie jest moje ostatnie słowo, bo jak widzicie już te końcówki zaczynam tutaj dosyć mocno wybarwiać. Chodzi mi też o toninę Belem, nie toninę Belem, tylko toninę Fluviatilis, która gdzieś mi tam po drodze się pogubiła i praktycznie też straciła swój żywot. Tonina Tocantis jeszcze mi się tutaj w miarę utrzymuje. Heniek jak zwykle wykopany przez kirysy i wszystkie inne, że tak powiem, rybki, które sobie ryją i szukają pokarmu. Natomiast tak jak widzicie, Tonina Gigant bardzo fajnie się przyjęła tutaj od Adamskiego i też Lago Grande tam z tyłu też bardzo fajnie nowe miejsce sobie znalazło. Ludwigia, nie Ludwigia, tylko Nassea Gold. Myślę, że poza tym jednym łebkiem, no może dwoma jeszcze tak nie do końca się zaadoptowała po tym dosyć mocnym cięciu, aczkolwiek chociażby na tej sadzonce z tyłu widać, że to wszystko idzie pomalutku w dobrą stronę. Rotala Tulonadensis z tyłu, tam jest Limnophila Guinea bodajże, jeżeli dobrze pamiętam. O, ta tam roślinka. Bardzo fajnie tutaj Stegonanthus Meta mi się rozkrzewił, musiałem trochę tych sadzonek powywalać. Jeżeli chodzi o Pogostemon Kimberly, on też swoje nowe miejsce znalazł, dużo sadzonek wyleciało. Zostawiłem sobie te najmniej wybarwione, aby po prostu z nich tutaj to wszystko sobie dalej porozwijać w nowym miejscu. Rotala Araguaia, Mexican Araguaia tutaj też dosyć mocno przeze mnie przycięta. No także jak widzicie, <laughs> dosyć dużo tutaj Rotala Green. Tutaj mamy jeszcze Rotala Macrandre Mini typ 4 Green. One po prostu, te roślinki wszystkie będą stopniowo do siebie dochodzić. Mam nadzieję, że tutaj nic złego się nie będzie działo. Troszeczkę mi odbiła Ludwigia White. To są cały czas jeszcze sadzonki sprzed tam kilkunastu miesięcy, które wsadziłem na początku. Gdzieś tam cały czas mi się po prostu przewijają i w miarę możliwości odbijają. Jak ona ma troszeczkę więcej światła, to też zupełnie inaczej to wygląda. Oczywiście Nechmechandra i Kabomba Red <clears throat> tutaj głównymi sprawcami tego niedoboru światła. I myślę, że to też jest fajny taki temacik, żeby sobie mieć też na uwadze, aby te rośliny w miarę często przycinać, żeby po prostu innym roślinkom nie było źle, no bo teraz jak widzicie z tego całego buszu, który tam był na ostatnim update'cie, tutaj niewiele zostało, bo dosyć mocno tutaj przetrzebiłem, nie będę tutaj kłamał, ale dosyć mocno przetrzebiłem, dużo zielska wyleciało, dużo zielska wydałem, no zobaczymy, co tam będzie dalej tutaj się działo, ale raczej przewiduję, że to wszystko pójdzie w dobrą stronę. No z tym, że tak jak mówię, no po takiej dużej ingerencji mojej, że tak powiem, tutaj wyrywaniu zielska, przestawianiu, wstawianiu na nowo, plantowaniu w podłoże i tak dalej. Powiem Wam szczerze, że poza tym, że gdzieś tam na hygrofilii Araguai jakieś delikatne czarne wąsiki się pojawiły, no to generalnie nie mam problemu. Oczywiście Rotala Red Cross gdzieś tam przy dole jakieś czarne kulki złapała, ale powiem Wam szczerze, że przy takiej ilości grzebania, co ja tutaj zafundowałem temu baniakowi, to praktycznie pół restart był zrobiony po tym ostatnim zarośnięciu, także tak to wygląda. Co mnie bardzo cieszy, tutaj sobie też na dwie części rozbiłem Cupea Nagolidae. Jak widzicie, tutaj jest jedna część, to są szczyty, a tutaj jest ta pierwotna roślinka, która sobie rośnie cały czas bardzo fajnie, bardzo ładnie. No także myślę, że tutaj będzie wszystko w porządku. No jedyne co, no to teraz utrzymać dalej nawożenie moje, o którym Wam też wspominałem ostatnio, czyli pamiętajcie, stałe dawki, trzymamy się tego nawożenia. Jak się coś zaczyna za bardzo dziać, czyli za dużo pyłu na szybach wychodzi i tak dalej, warto się zastanowić, czy jakiegoś pierwiastka wtedy nie ograniczyć.
No ale najlepiej to, ja zawsze mówię, podmiana wtedy, zafundować podmianę, te nadmiary wtedy tych związków, które są gdzieś tam skumulowane, się wtedy w miarę wyrównają. No i można jechać dalej z tym swoim nawożeniem stałym, utartym i na pewno wszystko będzie ok. No dobra, tyle w gestii tego szybkiego tutaj dosyć update'u, także pamiętajcie o tym, żeby każda z roślin miała dobry dostęp do światła, no bo to no dosyć mocno, że tak powiem, rzutuje tutaj na to wszystko, co się dzieje w baniaku. Jeszcze Wam tutaj zrobię może z takiej perspektywy, bo to też zupełnie inaczej wygląda niż tam człowiek łazi z łapy blisko, kręci. Także tak to już zupełnie inaczej wygląda. No zobaczymy. Ja jestem tutaj dobrej myśli. Postaram się tym razem nie dopuścić do tego, żeby tak mocno zarosło i w miarę sukcesywnie przycinać także toniny, żeby one po prostu mi znowu nie doszły do takiego momentu, że są już na tyle duże, od spodu nie puszczają nowych odnóżek i po prostu mi się palą i znikają z baniaka. Także to jest teraz taki mój priorytet. Sobie tutaj to wszystko jeszcze, żeby troszeczkę podrosło. Utrzymać oczywiście światło jak najbardziej. Ja do tego mojego dosyć takiego obfitego nawożenia włączam sobie jeszcze tą jedną ledówkę dodatkową na 4-5 godzin, także to jeszcze jak gdyby wspomaga tutaj wciąganie tych wszystkich związków mineralnych, makro i mikroelementów. Jak widzicie po Ludwigi Pilosie cały czas tego azotu nie jest aż tak super dużo w moim baniaku, mimo tak dużej obsady, która tutaj jest. Także biologia działa, rośliny jedzą swoje. Też prawdopodobnie przez to, że to podaż żelaza jest zwiększona. Też Wam wspominałem o artykule Xiangxiong Wonga, przepraszam, i tam możecie sobie właśnie poczytać też Toma Bara jak najbardziej i poeksperymentować troszeczkę z tym żelazem i możecie się podzielić też swoimi spostrzeżeniami, czy rzeczywiście większa lekko podaż żelaza wzmaga pobieranie NO3 zaznaczam, z wody, tak? No dobra, no to tyle w tym szybkim, krótkim update'cie 10-minutowym. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć.